Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z dusznego survivalu i dzisiaj jest ze mną Duszek jak zawsze.
Cześć.
Tak, i ciśniemy dzisiaj z naszym ogrodzeniem, rozpierdupcymy je w cholerę, to ty idź rozdupcaj, a ja będę kładł.
Ja też chcę coś kłaść.
No to jak rozdupcysz szybko, to będziesz kładł, nie?
Nawet sadzonki wylatują z tych liści.
No właśnie widzę, że leży jakaś. Tobie z kieszeni wyleciałyby. Złodziejarz. A.
Nagrywamy dzisiaj farminga?
Yy, no chyba, a co?
Tak się pytam. Pamiętasz, co tam pisałem ci o tym Tuchanie?
O czym?
Tuchanie.
Jaki tuchan?
Taki gościu, co tam zaprosiłem go na nagranie z nami, ty się zgodziłeś.
No i co?
No i to, że dziś może po dwudziestej.
Mhm.
No znaczy to zależy od ciebie. Bo on ma dzieci. O Jezu. No i też musi je potem tak po dwudziestej ululać do snu.
Mhm.
Ty nie masz dzieci, więc nie rozumiesz.
Mam dzieci.
Kogo?
Mam trójkę.
<laughs> Z kim?
No, z tobą.
Z Wokemem.
Z Wokemem. Wokem, Wokem jest jednym z tych dzieci. Z Kaziro... Ale on jest z kazirodczego związku, widzę.
A. No właśnie.
Co no właśnie.
Czy jeśli jest kazirodczy związek między bratem a siostrą, już uprawiali seks, dziecko jest jakieś niedorozwinięte?
No. No raczej.
Ja nie wiem.
Znaczy wiesz, to nie jest powiedziane, że na pewno, nie?
Tak, bo też może się urodzić zdrowe.
No może, ale to bardzo małe szanse.
To znaczy, że to są te same geny?
No, że się tam coś... Coś się dzieje i się mutuje jak kurde na... w Czarnobylu.
Wokem urodzony w Czarnobylu.
Zrodzony w bólach.
Yy, wokiem do przychodzi do na...
Ty se tak nie zapierdzielaj z tym rozwalaniem, bo chłopie, bo nam może braknąć półpłytek i później nam zombiaki wejdą.
No dobra, ja też mam trochę. <laughs> Mówisz, nie zapierdzielę, jak już to ostatnie kładę.
To fajnie masz.
Fajnie, że jeszcze noc się zbliża, ale dobra, szczegół.
No tutaj ta brama. Tą bramę też trzeba będzie przerobić, zrobić taką jak tam, nie?
Mm.
Nie, trollu?
Tak.
Robię tylko na razie te podwójne, żeby chociaż nam nie weszło nic.
Pewnie rób.
Co?
No.
A ty robisz coś?
Tak.
O, już zombie przyszedł.
Dziękuję.
Wal na ryj, gnoju. A, żryj gruz, frajerze.
A, a szczerze, nawet taka brama, moim, znaczy ogrodzenie mogłoby być. <laughs> Takie podwójne.
Takie niskie?
No nie, chodzi nie takie. Nie takie, jakie, takie jak ja zrobiłem.
Takie? A ja nie wiem, jakie ty zrobiłeś.
No to chodź tu.
No poczekaj. No nie właź tu, gnoju.
Widzisz?
Moment. Jeszcze jedno? O. No nie, ale on tu wejdzie teraz.
Nie wejdzie. Patrz, ej, patrz, nie przejdzie.
No widzę.
Ty, ty, ty też nie przejdziesz.
No fakt. Ale za tego można gnoja poszturchać trochę.
Ty, mały!
A, mały wejdzie.
A skurwysyn.
Wypuścili gnoja. Ostatni stak biorę. Nie wiem, czy nam starczy.
Ja mam jeszcze.
Ile?
Y, ponad półtora staka. Kurwa.
Nie, no to chyba wystarczy, bo ja jeszcze mam sporo, a to...
Na pewno nam wystarczy.
Przez ciebie. Dobra, zrobione.
Okej, no to nam zostało yy, stak dziewiętnaście.
No mi niecały stak. Jakbym to twoje dziewiętnaście wziął. To... Dobra, teraz co? Te słupki coś trzeba pomyśleć.
No.
Co można wymienić? Hmm? Fajnie, że żresz świnio, jak masz tu robić.
Co robić, jak tu nic do roboty nie ma?
Hmm.
Yy, ja myślę, że...
Cegły to mi się nie chce zbierać, więc nie.
Albo po prostu pociągniemy to jako jeden płot bez tych słupków.
Chyba że nie, chyba że piaskowiec.
Jest koniec?
No. Tylko inny niż ten, który mamy na domku, nie? Albo nawet ten sam w sumie niech będzie pasować.
Mhm, mhm. No.
A jaki jest na domku? A, piasku nie mamy, kurde.
Yy, na domku jest tak... Czekaj, zaraz zobaczę.
Tak jak tu jest na tym. Ty, no ale i tak nie mamy piasku, nie chce mi się szukać.
To trzeba będzie iść po piasek.
Wszystko trzeba iść.
No to poza odcinkiem pójdziemy.
No i nawet trzeba iść po, po kobla, bo już nie ma. Hmm.
To słyszysz? Poza odcinkiem pójdziemy.
No dobra, no.
Mm.
Om, om, om.
Mm. To będzie fajny pomysł.
Jaki?
Że tu jeszcze zrobić takie jedno w dół.
Nie, nic nie rób. No uciekaj mi stąd.
O kurwa mać.
No co ty tworzysz, no?
Ale patrz! Tu zrobisz jeszcze jedno w dół. Wypełnisz to wełną. Oświetlisz tu, dasz szytę i będzie miało fajnie.
I co?
Kurwa patrz. Masz wełnę?
Nie.
Chujowo, to idź.
Nie ma już wełny chyba białej.
Jak nie ma samowca przecież tam u nas.
No ale co ty chcesz zrobić?
Zaraz zobaczysz, daj to. As.
Ale tu będzie żwir leżał, to tego nie będzie widać.
Na chuj ci żwir.
No tu ścieżkę zrobimy do chałupy.
Ale no to inaczej to poczekaj, zaraz. Chopie, ja to naprawię. Zaraz zobaczysz, nożyczki potrzebuję.
No, mam nożyczki, jakbyś chciał.
No to daj. Kurwa. Kici, kici. Ciabas, ciabas. Ile tu już mam tego? Aż jedno, dzięki.
Ja zbieram jaja.
Eee, ciabas. Trzy wełny, dzięki.
No, a pająk! Skąd on się tu kurwa wziął? Hodujemy pająka?
Kurwy syny. O kurwa, zombie. Nawet dwa. To jeszcze będzie jedną owieczkę stworzyć. Kazirodczego związku.
No to będą jakieś dzikie.
To będą barany. Kurwa, jeszcze jedna, no.
A co jeszcze jedno?
A masz, masz szkło?
Mam.
To dobrze.
Ale co ty chcesz zrobić taką ścieżkę?
Nie. Po prostu takie jedno. Zobaczysz. W poszukiwaniu... O, creeper. Tutaj były owce, pamiętam. Teraz są, aby się wyprowadziły. O, są. Hello. Tutaj zawsze są dupodajne owce. Wiesz?
Co, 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 co?
Mówię, że tutaj są zawsze dupodajne owce. No na co takie coś, chłopie, nie. Mm. Mm. Mm.
No dalej rób to, co masz robić i nie marudź.
Yy, potrzebuję szkła.
Masz.
To się kurwa dało.
Leży ci tu, no.
Dobra, i tu już możesz kłaść tą ziemię. Albo już tu jest. Zgadnij co jem.
Nie mam zielonego pojęcia.
Na W.
Woła.
To jest zupa.
Nie, nie wiem.
Warzywna.
No. Barsz, barszczyk Sosnowskiego sam mogłeś zjeść. Trochę tu, trochę tu krzywo.
Patrz, patrz, nie, nie pomyślałem. A ile kosztuje?
Amilo, Amilo robi barszczyk Sosnowskiego.
<laughs> Ile, ile kosztuje?
Co?
Ile kosztuje?
Złoty coś.
No, ja zakupię.
Ty, a co to za schody? Panie!
Ja pierdolę. Kurwa, kata katakumby.
A wiem, co to są, wiem, co to są za schody. My je, zanim wybudowaliśmy dom, to tutaj mieliśmy takie coś, pamiętasz?
Katakumby. Faktycznie.
No.
A, katakumby, ja pierdolę.
E, no chuju.
<laughs> Ach, kurde, nie zdążyłem, ej.
Troszeczkę katakumby to są.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
We are the world.
Ej, nie wierzę, braknie nam.
We are the children.
Jednego żwiru nam brakło.
A ja wiem, gdzie jest.
Ja też wiem.
W skrzynce.
Tutaj. <laughs> Ej. Nie zdążyłem go chapnąć. A bo on tu jest.
Leżeć. Leżeć.
No wal na ryj.
Powiedziałem leżeć. Kurwa. Sukin syn. Ile serduszek?
Prawie wszystkie.
Tak, wszystkie.
No serio? No co, myślałeś, że się pożywisz i, i wygrasz, tak?
<laughs> Ucieka w dół. Boi się.
Poczekaj, też się pożywię. Co za debil.
<laughs>
Poczekaj. Ej, no poczekaj.
I no poczekaj.
O ty gnoju.
<laughs> Dobra, nie zabrałem twoich tych. Tylko tam trochę fishback.
Ja wpisałem nie mam.
Tylko była twoja. Ale mogłeś... Za tobą. E, za tobą.
No kurwa, muszę przez ciebie zbierać to wszystko zaraz.
To za te wszystkie odcinki. Gdzie mnie zabijałeś?
Mm. Żeś mi tu narobił bałaganu. Żwir wziąłeś?
Nie mam. Ty skurwysynu. Jedna psa kiełbasa. <laughs> Skurwysynu. O, fuck you.
Ty gnoju, wyskoczyłeś akurat.
Aż to takie.
Ile ci zostało?
Nie, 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 nie! Kur...
<laughs> Zabieram twoje rzeczy, gnoju. Resztę se zbieraj.
Nie ma, ja ci oddałem.
Resztę se zbieraj. <laughs> No dobra, chodź.
Ja, ja ci oddałem, dawaj to.
To jest twoje portki, mieczyk, to twoje, to twoje, to twoje.
Nie, nożyczki były twoje, bo ja cię od ciebie pożyczałem.
No już dobra, masz.
A zbroja?
Jest faktycznie. No.
Jeszcze... A hełm?
Jaki hełm? No to tam leży w tym, bo nie wziąłem wszystkiego.
No hełm. Faktycznie.
Dobra, chodź ciulu. Żwir, żwir, żwir jest jeden potrzebny.
Żwirek i muchomorek. A ty go nie brałeś?
Już mam. No wyłaź, no, co za troll. Ale no, wsadź tam to z powrotem.
Troll! Też trollem jest.
No. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Jeszcze tam jest. A nie, nie ma.
Do... O matko, jaki wielki, długi odcinek. O matko. Dobra, do następnego i trzymajcie się, cześć.
Na razie.